Ej, właśnie trochę ciemno, nie, nie powinienem być na dworze, ale tam...
Do jaskini.
<laughs> Czekaj, już ten... O nie, już, już, już coś tu jest. Słyszę jakieś dziwne.
To pewnie Jerzy.
<laughs> No. Czekaj, dobra, jestem na jakiś... O, nie jest tak źle.
Chodź do chałupy.
Nie jest tak źle. O, szkielet się topi.
Chodź do chałupy.
O.
Do chałupy chodź.
Topił. I spadł teraz. O nie! Yy, stary, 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 stary. Yy, o nie, o nie, o nie, o nie. Szkielet mnie goni.
Chodź do chałupy, tu są już spał.
Ale za daleko jestem. Okej, zabiję go. No dawaj. Au! Wow, okej. A już zaczął mnie atakować. A, gin! Gin! Okej.
Nie tak ostro.
Zabiję go.
Bo się jeszcze obrazi na ciebie.
O! O! Zginę! Wow!
O, widzę cię, idę tam.
Co? Stary, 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 szybko! Pomóż mi! O ja. Okej, okej. Już nie gram.
Wzię...
<laughs> Nie gram.
Chcesz jakieś jedzenie?
Nie, nie, ja nie chcę nic.
To nie.
<laughs> Chcę do domu. O, dzień dobry, panie Enderze.
Myślę, że tu gdzieś jest spawner.
O ja, ale wybuchło. Kurczę.
O, albo zombie.
Byłem otoczony.
Jaki kanion tu wyrąbało.
Nie, to już było.
Aha.
Znaczy, trochę powiększyłem, ale... O, jest, jest. Zobacz, jak, jak się skrada. Trzeba muszę zregenerować sobie życie troszkę. No nie bij owcy. Uważaj, szkielet to jest, dawaj go. Dwa szkielety.
<clears throat> Tam miejsce lepiej spytać się, co tam nie ma.
No właśnie. O! Wow, o, sorry. <laughs>
Ty pół H P mam. Jedno serduszko.
A, sorry, już.
Ja idę do domu.
Masz, już. Masz, masz, masz mięso. Najedz się.
To mnie może zabić.
Może. Ale nie musi. O, o, kurde. Gin, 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 gin. Au, au, zginę. Okej.
Kurde, teraz się chyba zamienię w zombiaka.
No to nie będzie. Nie będzie najlepsze.
<clears throat> Za tobą! Żartuję.
A! O, dzięki.
Żartowałem.
Nie, zginę! <laughs> Okej.
Ty, a ja teraz ja zginę.
Okay. Ej, stary, stary pająk, pająk, pająk mnie goni, mam jedno, dwa serduszka. Zginę. Aaaa! Zginę walcząc.
Uciekaj. Uciekaj.
Okej. Przeżyłem.
Jasno się ewakuuje. <clears throat> Nie patrz za siebie, tylko uciekaj.
Okej, nie będę patrzył na Endera, bo on się chyba wkurzy troszeczkę, jak się na niego patrzy, on jakieś kompleksy ma.
Nie no, co, to tylko cię zabiję.
Taki, to jest emos taki, co nie?
<clears throat>
Ty, ty, ty emo jesteś.
O.
Emo, emo.
Emo.
O, o, o nie! O nie! Okej, wkurzył się, wkurzył się, bardzo się wkurzył. Wkurzył się bardzo. Bardzo się wkurzył.
Szkielet na drodze.
Bardzo się wkurzył. Dobra, już zaczął mnie nagonić, ja nie wiem, gdzie jest teraz. Yy, okej, nie wiem. O, jest tu, okej. Znalazłem go.
Aaaa! Au.
No, creeper za tobą, ale to jakiś szczegół. <laughs>
W wodzie jestem bezpieczny.
Nie.
Tak.
Też cię zabić może.
Nie, bo on się wody boi.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
O nie.
<laughs>
Zniknął. Woda. Nie wiem, gdzie jest teraz. Dobra.
A to ja go widzę, czy ty?
Nie wiem, ale ja uciekam.
O, jest skrzynka. Ile mięsa? O.
Co?
dwadzieścia cztery mięsa.
Gdzie ty to znajdujesz wszystko?
Zombie.
O! Czemu zombie był w mieszkaniu?
Bo nie zamknąłeś drzwi, albo ja nie zamknąłem.
I czemu jestem nad jakimś drzewie? Ej, co... <laughs> Co to jest? Ej, rzuć mi...
I...
Ej, rzuć mi jakiś kamyk albo coś.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj, na dole. Moje piękne włosy. Tutaj, ej, kurczę. No, to obok ciebie byłem. Niedawno.
O, tam jesteś, widzę.
Gdzie?
O, co ty? No cześć, co ty tu robisz?
<laughs> Rzuć mi coś.
Aport.
Okej, dzięki.
Może napiszemy spawna.
No właśnie, już. Moje rzeczy podniosłeś?
Nie było żadnych rzeczy.
Nie kom. Co z... <laughs> Jakie dziwne. <laughs>
I nie ma gadania.
Okej. Nie ma. Okej.
O.
Okay. <laughs> Czekaj, co ja zgubiłem? To zgubiłem. To zgubiłem. Mięso całe wezmę. Nie, wezmę pół.
A ja wezmę to i to.
I kilofa. Dwa kilofy. I kam... Dobra. Wiem, co zrobię. T N T. A nie, musimy ten klej znaleźć, co nie? Czyli glinę.
No.
Żeby cegłę zrobić. I może te mosty jakieś bardziej, wiesz, jakieś stylowe.
No właśnie mi o to chodzi, z drewna.
Stylistyczne. Już, ja już robię, dobra? Zaczynam pierwszy robić, bo ja umiem.
Ale z drewna.
No wiem, wiem.
Drewniane.
No. Ale takie, ale takie ładne.
Z drewna. Z drewna.
No.
Z drewna. <laughs>
<laughs> Czekaj, teraz trzeba zrobić patyków dużo.
Zrobię
Patyki są z drewna.
kamienne patyki.
O.
No.
Harry Potter normalnie.
<laughs> Czemu Harry Potter? Aha, bo...
Bo nie Chuck Norris.
Bo nie Chuck Norris, właśnie. Czekaj, bo... Już... A dobra. No co? Co ty powiesz teraz na to? Creeper.
Tam jest skrzynka.
Uuu, ile creeperów, stary! <laughs> Wow, a się spychają. No dawaj. Ej, on lata!
Ale on dziwnie lata.
Ej, jak kurczak, co nie?
Mhm.
<laughs> Ej, odsuń się, bo spadniesz.
Dobra, ja miałem robić to, to robię to.
Rób inny most.
Ja robię drugie piętro. Ha, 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 będę lepszy.
No właśnie. Dużo lepszy.
Ciu.
Albo wiesz co, mogę to tam.
Wiem przynajmniej, gdzie jest mob spawner, chyba tak podejrzewam. Bo jedyna duża góra to jest tam. Więc ja chyba tam idę poszukać tego. Jak zrobię drugie piętro.
Spoko.
I może będziemy mieć spawnera.
Dobrze.
Ty, my połączyliśmy już jakieś wszystkie wyspy?
Już teraz łączę. Ale tak wiesz.
Jeszcze jeden most i mamy zadanie skończone.
No wiem, ale wiesz, musimy jakieś mosty zbudować, a nie. Yy, nie wiem co to, <laughs> nie wiem co to jest.
Czekaj. Połącz, połącz mostami, czyli mosty, czyli nawet może być taka jedna ścieżka.
Ale wiesz, most to most, nie?
Ale dirt to dirt.
King, creeperku. Creeperek gin po prostu. Gin. Ciulu.
Coś ty taki brutalny dla nich.
Brutalno oni mi... O! Zepchnął go. O nie, nie, fuck. Żyję. Nic się nie stało.
Dwa. Raz, dwa.
Nic się nie stało.
Nic się nie stało. Nic się nie stało.
Co ty jakieś kolony śpiewasz?
Nie wiem. Tak jakoś. Wybacz.
Spoko.
Dziękuję.
O, szkieletory, widzę już. Okej, mamy pierwszy most.
A gdzieś, gdzie się podział nasz cały kamień?
Nie wiem.
Ty masz kamień, dawaj go.
Jaki ka... Dobra, już.
<laughs> Jaki kamień, tak.
<laughs> Wow.
To nie ja.
Co się stało? Co to było? Uderzyłeś mnie?
Lagło cię. Lagło cię chyba.
A. Uderzyłeś mnie. Jak mogłeś?
Lagło cię, lagło.
Au! Au, au. Czemu się nie palisz? Czemu się nie pali?
Kto?
Ten szkielet.
Bo jest pod drzewem.
No nie, ten tutaj.
Uj. Co mnie walło?
O! Zabiję go, czekaj. Jestem Ksena.
Ty, co mnie uderzyło, się pytam.
Nie wiem, bo tu szkielet strzelił, może doleciał do ciebie. Ej, czekaj. Jeżeli strzelił tam... To... <laughs> Chyba cię szkielet strzelił z daleka.
Jaki snajper?
Co nie? On próbował we mnie strzelić.
Uważaj na saperów.
Spoko. Dobrze, tak, już mamy mościk, teraz tylko trochę tą ziemię ogarnę. Okej, gdzie jest ten dirt? To jest ziemia. No i wjeżdżasz. Dobra.
<clears throat>
U.
To się wytnie, tak.
Wow.
Co, zabili cię.
Nie. Ładnie zbudowałeś. Twierdzę.
Dzięki. Moja szkoła.
Aha. Okej.
Trzeba mieć jakieś zalety.
Giń. Haha. Mam jakieś oko. Au! Au, dobry.
Wiesz, coś mi, coś mi się tak wydaje, że portal do Netheru będzie ukryty.
Że co?
Że portal do Netheru będzie ukryty tutaj, gdzie jakiejś górze.
Nie, to by słychać było, prawda?
No, raczej. A słyszeliśmy?
Ale nie słyszę. Nie. Więc...
No to właśnie znaczy jest ukryty gdzieś dalej.
A, a, <laughs> albo znaczy, że w ogóle go nie ma.
Jest, jest. Bum. Teraz łokien...
Ale ciemno.
łokiennicę trzeba zrobić.
No właśnie. Skąd piasek z... Ten znajdziemy? Weźmiemy. To jeszcze piasku nie widziałem.
Z, dru... Z drugiej wyspy.
A, właśnie, tam jest.
No.
Czekaj, bo...
U, Pascal się skończył.
O Boże święty, co tam się dzieje? Okej, okej, okej.
Imprezka.
Właśnie imprezka. No.
Imprezka. Chyba padasz. <gasps> Za tobą jest przepaść. <gasps> Zabiłeś.
Żyję, żyję.
A szkoda.
Dzięki, stary. Doceniam.
<clears throat> Luz, luz.
Wow! Wow! Okej.
Pa padłeś.
Powstań.
Ach.
Aaaa!
Okej, żyję.
O kurde.
Żyję.
Szkoda, szkoda.
<laughs> Żyję. U, u. Wow. U, u. Taki ten. Czuły.
A tylko mnie tutaj coś szczeli. To jest praca na wysokościach.
<laughs> Ja specjalnie.
Praca na wysokościach.
Au, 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 au. Ging, ging. Pal się. Jest, zabiję go.
Kogo?
Zabiję go.
<clears throat> Myślałem, że Voldemorta.
Szkieletora. Voldemorta też mogłem zabić, jakbym chciał.
Ale dałeś mu fory.
No, musiałem dać fory, bo płakał.
Wow, jakiś ty bohaterski.
Wiem, kurczę. Co ty to z... brzydkie takie? Czekaj, tu muszę...
To się wytnie, zobaczysz.